Zaczynamy. Na początek przyjrzymy się troszeczkę studiu programistycznemu. Będzie to Visual Studio, bo się na to przerzucimy. Podobno nowsze i w ogóle lepsze. No tak się przyglądam, rzeczywiście trochę chyba fajniejsze. Przynajmniej nowsze. A potem jeszcze kilka rzeczy sobie naświetlimy, żeby nam się troszkę lepiej pracowało. Zapraszam. Fajne, nie? Taki bajer. We własnym zakresie instalujecie sobie Visual Studio Community. Ja mam wersję 2019 i przy instalacji zwróćcie tylko uwagę, aby było tutaj zaznaczone takie okieneczko programowanie aplikacji klasycznych w języku C++. Taki pakiet roboczy do zainstalowania w naszym środowisku. Po instalacji, jak już będziecie tworzyć nowy projekt, szukajcie sobie aplikacji na konsolę. Wybieramy dalej, dalej i tak dalej, aż zostanie taki projekt otworzony, jakiś tam podstawowy dokument się utworzy. Ja tutaj już mam wcześniej przygotowany, u Was będzie trochę pustszy. Najważniejsza opcja dla mnie to taka, kiedy już się otworzy nam cały ten projekt, to będzie takie okienko eksplorator rozwiązań. Tutaj jak mamy widok, ono będzie prawdopodobnie domyślnie otwarte, a gdyby nie, to jest w widoku i będzie tu widoczna ta nasza aplikacja z takim rozpisem, co tam się w środku znajduje, ale nas interesuje taka opcja. Prawy przycisk na tej nazwie, w tym wypadku zostawiłem domyślną, szukamy sobie właściwości i w tych właściwościach, tutaj w takich ogólnych właściwościach, o dokładnie tutaj, będzie standard języka C++. I ja tutaj ustawiam właśnie już ten standard z roku 17. Tutaj trzeba sobie to uruchomić. Przydatne skróty. Ctrl F5, kompilujemy i uruchamiamy program. Kompilacja sama bez uruchomienia Ctrl Shift i B. Następnie poprzez F5, a później ewentualnie kombinację F10, F11 mamy cały proces debugowania. F11 to jest takie debugowanie linia po linii z wkroczeniem do wnętrza funkcji na przykład, a F10 przeskakuje po prostu po instrukcjach, niekoniecznie wchodzi w głąb jakiejś pętli czy funkcji. I jeżeli jesteśmy w trybie debugowania, chcemy to przerwać, to Ctrl, Shift i F5. Na początek omówię dwie przydatne dla nas instrukcje, które są z biblioteki TypeInfo. Pierwsza instrukcja to jest decltype, a druga typeid. Pierwsza podbiera typ ze swojego argumentu, zaraz zobaczycie, a druga typeid name pozwoli mi przyjrzeć się dokładnie, jak widzi kompilator typ danej zmiennej.
I tutaj w pierwszej linijce, zobaczcie, tworzę sobie zmienną var typu int, tak klasycznie przypisuję jej 0 i tu właśnie wykorzystuję tę instrukcję decltype, która, popatrzcie, co robi. Weźmie sobie ten typ z var1 i w to miejsce tak jakby wstawi ten typ, który miało var1. A więc to jest tak, jakbym tu dokładnie wpisał int. Akurat tu pokazuję, jak to działa. Wiem, że takie coś nie ma sensu, no mógłbym po prostu tutaj int wpisać, ale chodzi o to, co to robi. Var2 staje się 105 i var2 jest dokładnie takiego samego typu jak var1. A tu typeid i w argumencie podajemy var2, następnie wywołujemy tutaj metodę name. To znowuż pozwoli mi podejrzeć, zaraz ja to tutaj wykonam tę instrukcję. O, i zobaczcie, ta instrukcja się wykonała i jak się tu przyjrzycie, to w kompilacji mamy wyświetlone. Przy kompilacji, ja tu kompiluję linia po linii właśnie za pomocą F10 albo F11 i tu mamy, zobaczcie, var2 to jest 105, a typ tego var2 to jest właśnie int. W nowym standardzie wprowadzono słówko nullptr zamiast samego null. Nullptr to jest taki wskaźnik pusty. Mamy tutaj zmienną var3, która jest wskaźnikiem na double i od razu inicjujemy ją właśnie takim nullptr zamiast null, jak było wcześniej. A tu przy okazji zobaczcie, wyświetlę sobie, jakiego typu jest ten nullptr, bo wszystko musi mieć typ w języku typowanym. Jak sobie tutaj tę linijkę z coutem uruchomimy, o, to zobaczcie, że nawet ten nullptr ma swój typ, a jest to typ nullptr t. Na razie do niczego nam się to nie przyda, ale pokazuję jako pewne użycie tej funkcji typeid. Bardzo ważna rzecz, którą teraz chcę tutaj pokazać, to jest auto. Auto jest to taka instrukcja, takie słowo kluczowe, które pozwala nam z kontekstu dopasować typ, a więc nie muszę za każdym razem podawać jawnie typu dla chociażby nowo utworzonej zmiennej. Mogę ją z kontekstu wywnioskować. O, popatrzcie tutaj. Mam tutaj zmienną b, która staje się jedynką, ale nie podałem typu jako int, po prostu wpisałem tu auto. Co robi kompilator? Widząc typ tutaj jedynki, domyślnie będzie to po prostu int, przypiszę z automatu pod zmienną b właśnie typ int. Ja wpisałem auto, ale on się domyśli. Bardzo mocne, silne narzędzie. W trakcie kolejnych odcinków zobaczycie, jak bardzo przydatne. I zwróćmy uwagę, o, jak sobie wyświetlimy, jakiego to b jest typu, to mamy, że jest to właśnie int, a więc b domyśliło się, że jest intem. Troszeczkę niżej mam auto c, ale c zostało zainicjowane wartością 1,5. I zobaczcie, że typ c jest już double.
A tu mamy taką specjalną funkcję suma. Zobaczmy, co z tą sumą. Funkcja suma. Jest to na pewno zapowiedzią tego, co nas czeka. Teraz nie będę wszystkiego omawiał. Jest to funkcja, która korzysta z takich szablonów, o nich sobie opowiemy. A tutaj ma takie abstrakcyjne typy, a coś tam i w ogóle. To tam. Zwróćcie uwagę na jedno. Funkcja zawsze musi mieć określony typ, który zwraca. Czy to jakiś void, czy to jakiś int, czy coś tam. A tu mam auto, właśnie to nowe słóweczko. To nowe słóweczko sugeruje, że funkcja sama sobie ten typ gdzieś tam w międzyczasie pobierze z kontekstu, ale ja to jeszcze uściślam. Otóż wykorzystałem tę instrukcję decltype, która pobiera typ z sumy. Tutaj po argumentach ta strzałka i ten fragment mówi mniej więcej właśnie tyle, że jak będziesz tutaj sumo coś zwracać, to weź sobie typ, ten zwracany, pobierz z tej sumy elementów. Zatem formalnie w ciele tutaj mojej funkcji jest zwrócenie sumy jakiegoś a i b, ale ten typ, który będzie funkcja zwracała, ma być dokładnie taki, jaki jest typ tej sumy. Zobaczcie, jak tu teraz wykonamy o tę instrukcję cout i tak dalej, ja tu przejdę, o, popatrzcie, co się zrobi. Wyświetlam tu sumę piątki i liczby 3,6, a potem wyświetlam typ, który ta funkcja zwróci. I co tu się pojawia? No suma się faktycznie wykonała. Funkcja suma zwróciła 8,6, czyli 5 dodało się do 3,6. A jaki jest typ tak wywołanej funkcji? Typ jest double, no bo 5 wprawdzie może jest intem, ale 3,6 jest co najmniej floatem, a tu wiemy, że doublem domyślnie, no i suma jest też typu double. Taka niejawna konwersja, a więc cała funkcja zwróciła typ double. Kolejna linijka, zwróćcie uwagę, co zwróci. Otóż kolejna linijka, jesteśmy teraz tutaj, ma dwa inty. Sumujemy 5 i 5. Suma jest 10, a zwracany typ przez funkcję jest int. Czujecie moc takiego metaprogramowania? Mam tylko jedną instrukcję suma, jedną definicję, a już suma zwróciła dwa różne wyniki. Pierwszy wyniki, nie chodzi mi o same dodawanie, tylko typy. W tym, co mieliśmy wcześniej, musielibyśmy tu mieć takie przeciążenie, że mieć zdefiniowaną sumę, która zwraca double, mieć zdefiniowaną sumę, która zwraca inty. A tu proszę, jedna funkcja, typ auto, elegancko działa. To jeszcze tutaj, zobaczcie, tutaj wymuszam, że są dodawane floaty i suma jest typu float, czyli teraz funkcja suma zwraca wartość 10, ale ta wartość 10 jest typu float. A tu jeszcze będzie śmieszniej, bo mam dwa napisy.
I jak zwracam teraz sumę napisów, wiemy, że suma napisów jest konkatenacją, czyli tutaj słowo koto i pies się złączą w jeden napis, nie dodadzą się liczby, tylko będą sklejone dwa napisy. I suma na tych dwóch napisach zwróciła nam kotopsa, a typem jest string. O, to tak jeszcze wyświetlę jedną linijkę. Ten klasyczny string, o jak sobie tutaj zobaczcie, wyświetlimy typeid z typu string, to nazwa jest o dokładnie taka sama. No to jest taka nazwa, widzimy tu reprezentacja tego stringa, który my widzimy, to jest taki alias, ono taki, o właśnie złożony taki typ. I tu widzimy, że funkcja suma, ta sama suma, wykorzystując te auto, zwróciła nam już przynajmniej cztery różne typy. Fajny bajer. Auto domyśla się typu z kontekstu. Bardzo przydatne narzędzie, jeszcze się nieraz pojawi i za chwilę zobaczycie, w jakich jeszcze sytuacjach może się przydać. To auto jest naprawdę bardzo przydatne. Zobaczcie, tutaj tworzymy sobie taki wektor. Wektor to taka ubajeżona tablica. Na razie możemy myśleć o tym jako tablicy, jeżeli ktoś jeszcze z Was nie wie, co to. To się wkrótce pojawi. I zobaczcie, tu mam pętlę for. Ta pętla for korzysta właśnie z tego auto. Otóż mamy tu taki zapis. Auto e dwukropek i tutaj właśnie jest ten wektor, a potem wyświetlamy wszystkie elementy i przy okazji wyświetlę typ tego elementu. Przyjrzyjmy się, co tu się stanie. O, zobaczcie, wyświetliło się 1 int, 2 int i tak dalej. Co to oznacza? To oznacza, że to e stało się kopią tych elementów z tego wektora i to e reprezentuje w każdym kroku pętli kolejny element, a auto doskonale kapnęło się, jakiego e powinno być typu. I mamy jedynka i to jest typ int, dwójka i to jest typ int i tak dalej. Możemy też użyć referencji. Referencja sprawia, że to e nie będzie już kopią tych elementów, ale jeśli zmodyfikuję to e, to tak naprawdę zmodyfikuję ten zbiór. I tu zwróćcie uwagę, co się stanie. Otóż wyświetliłem sobie dalej e, tu będzie dalej 1, 2, 3, 4, 5, jakby nic się nie stało, ale po każdym wyświetleniu e, potem to e inkrementowałem, czyli gdy wyświetliłem e jako 1, to potem przerzuciłem je na dwójeczkę. Zatem kolejna pętla for, która też wyświetla te elementy, ale tutaj jeszcze jest const auto, to znaczy, że i jeszcze referencja, to znaczy, że e jest też referencją do tych obiektów, ale z racji, że jest typu, tutaj jest jeszcze ta instrukcja const, nie będę mógł tego zmieniać, no ale mogę sobie wyświetlić. Co się stanie, jak wyświetlę? Ano zwróćcie uwagę, że już wszystkie elementy z tego wektora są o jeden większe, zatem wcześniej ta pętla tutaj, o ta tutaj pętla, poprzez to, że użyłem auto z referencją, to to e reprezentowało te elementy tak, jakby to był oryginał.
A kolejna pętla, a to taka już ciekawostka. Auto i tu patrzcie, mamy taką listę 1, 2, 3, taka lista bez żadnej zmiennej, taka lista inicjalizacyjna i i staje się kolejnym elementem z tej listy. To taka ciekawostka, o patrzcie, 1, 2, 3. To auto generalnie chciałem pokazać, bo bardzo będzie często używane, może nie zawsze, ale bardzo przydatna sprawa. Na koniec jeszcze króciutko o literałach napisowych. Znamy literały napisowe w podwójnym cudzysłowie. O, tu taki klasyczny przykład, przy okazji użyłem auto. Jeżeli sobie tutaj txt zainicjujemy takim literałem, no to txt będzie właśnie typu, a no to jakiego? No to zobaczcie, o właśnie takiego, to jest taki literał. Ale możemy też się spotkać z takimi literałami z literką R na początku, po której będzie podwójny cudzysłów i nawias. A potem na końcu nawias, cudzysłów. Wszystko, co jest pomiędzy nawiasami, będzie zachowane tak, jak wpisałem, czyli tam, gdzie był Enter, będzie Enter. Tutaj, gdzie był tabulator, zostanie wyświetlony tabulator. Zobaczcie. Sobie tu coutujemy tę zmienną txt1. O, i zobaczcie, teraz piszę Enter później. Co mi się tylko? Tutaj tabulatory. I tu jest dokładnie to samo, tylko zmienna txt2 jest w troszeczkę innej postaci. Otóż mogę sobie swój własny ogranicznik jeszcze wymyślić. Na przykład ja sobie tu wpisałem słowo ogranicznik, które poprzedza nawias otwierający, ale musi też być za nawiasem te samo słowo. Jeżeli tu użyłem na przykład słowa ogranicznik, to i też muszę tutaj takiego użyć. Mogę tu wpisać coś innego. O co chodzi? Taki ogranicznik własny tego tekstu sprawia, że mogę wewnątrz tekstu użyć formułki nawias i cudzysłów, bo gdybym tutaj to zrobił, w tym wcześniejszym literale, no to gdzieś on by tutaj się zakończył szybciej, bo zauważcie, że na końcu tego tekstu właśnie jest ten znaczek. <laughs> Żeby móc taki znaczek użyć rzeczywiście, wprowadzono jeszcze jakiś taki własny ogranicznik, zatem możecie się spotkać z czymś dziwnym typu R, podwójny cudzysłów, nie wiem, a tu jakieś tam ABC <laughs> na przykład i na końcu będzie ABC, tak? No i co wtedy z tym zrobić? A no nic, no to jest taki własny ogranicznik takiego typu literału. Jeżeli sobie to dalej wyświetlimy, aha, on tu musi to zrekonfigurować, ale zrekompilować. Po rekompilacji, o widzimy, zobaczcie, zachowały się te wszystkie formułki. To chciałem zrobić w tym pierwszym odcinku, zwłaszcza to auto, bo ono będzie nam bardzo potrzebne. No i zapraszam na następne.